Cześć, miło mi, że tu jesteś. Dzisiaj zajmiemy się Wechselpräpositionen, czyli przyimkami w języku niemieckim, które czasem łączą się z datywem, celownikiem, a czasem z akuzatywem, czyli biernikiem. Zrobimy to prosto, z pomocą skojarzeń i krótkiej historii. Wyobraź sobie dwie postacie. Pierwsza to datywa, a druga to akuzatywa. Każda z nich zadaje inne pytanie. Datywa cały czas pyta wo, czyli gdzie. Akuzatywa natomiast pyta wohin, czyli dokąd. Oto lista przyimków, które łączą się raz z datywem, celownikiem, a raz z akuzatywem, biernikiem. An, na, pionowo, czyli na przykład na ścianie. Auf, na, tym razem poziomo, czyli na przykład na stole. In, w lub do. Unter, pod. Vor, przed. Hinter, za. Zwischen, między, pomiędzy. Neben, obok. A teraz przedstawmy bliżej nasze bohaterki. Datywa lubi spokój, nie zmienia miejsca, najczęściej siedzi albo leży i zawsze pyta wo, gdzie ja jestem? Akuzatywa jest zupełnie inna, jest ciągle w ruchu. Non-stop coś przekłada, przestawia, przenosi. Ciągle pyta wohin, dokąd na przykład idę. Nasza złota zasada to jeśli możesz zapytać wo, gdzie, opisujesz miejsce. Nie ma tutaj ruchu, używasz datywu, czyli celownika. Natomiast jeśli możesz zapytać wohin, opisujesz zmianę miejsca, czyli jest ruch. Używasz w takim razie akuzatywu, czyli biernika. I najważniejsze, w datywie der zamieni się na dem, die zamieni się na der, das na dem. Natomiast w akuzatywie, bierniku, der zamieni się na dem, a die i das zostają bez zmian. I przykład. Ich sitze auf dem Stuhl. Siedzę na krześle. Nie wykonuję tutaj żadnego ruchu. Zadaję więc pytanie wo, gdzie? Gdzie siedzę? Na krześle. Następne. Ich setze mich auf den Stuhl. Siadam na krzesło. Tutaj wykonuję ruch, więc zadaję pytanie wohin.
Pamiętaj, w mianowniku mamy der Stuhl, dlatego w datywie będzie dem, a w akuzatywie będzie den. A oto lista najważniejszych bliźniaczych czasowników, które idealnie pasują do naszych bohaterek. Dativ, celownik. Stehen, stać. Sitzen, siedzieć. Liegen, leżeć. Hängen, wisieć. I akuzatyw, czyli biernik. Stellen, stawiać. Setzen, wsadzać. Sich setzen, siadać. Liegen, kłaść. Hängen, wieszać. I kolejne przykłady. Das Bild hängt an der Wand. Obraz wisi na ścianie. Brak ruchu. Pytanie wo, gdzie, na ścianie. A przy okazji pamiętaj, jeśli coś jest pionowo, tak jak tutaj, na ścianie, użyjemy wówczas przyimka an. Ich hänge das Bild an die Wand. Wieszam obraz na ścianie. Tutaj jest ruch. Więc zadamy pytanie wohin i użyjemy biernika, czyli akuzatywu. Następne. Die Lampe steht auf dem Tisch. Gdzie stoi lampa? Na stole. Brak ruchu. Ona sobie po prostu stoi, więc użyjemy tutaj datywu, czyli celownika. Następne zdanie. Ich stelle die Lampe auf den Tisch. Stawiam lampę na stole, czyli wykonuję ruch. Pytanie wohin, czyli użyję tutaj biernika akuzatywu. No i wreszcie nasze bohaterki. Datywa sitzt auf dem Sofa. Nasza datywa siedzi sobie na kanapie. Nie wykonuje ruchu, po prostu sobie siedzi, więc użyjemy tutaj celownika datywu wo, gdzie? Na kanapie. Akusativa setzt sich auf das Sofa. Akusativa siada na kanapę. Czyli wykonuje ruch. Ona jeszcze na niej nie siedzi, ona siada na nią, więc użyjemy tutaj biernika.
Alles klar? Wszystko jasne do tej pory? Teraz czas na krótkie ćwiczenie. Na ekranie pojawi się kilka zdań. Twoim zadaniem jest uzupełnić przyimek w odpowiednim przypadku. Zatrzymaj wideo, zastanów się spokojnie, a potem włącz je ponownie, żeby sprawdzić odpowiedzi. Jeśli to wideo naprawdę Ci pomogło, nie zapomnij daj dać kciuka w górę. To właśnie on najbardziej mnie motywuje, żeby dalej tworzyć takie materiały. Do zobaczenia w kolejnym wideo. Tschüss!